Elo mordeczki.
Siema ziomeczki.
Jesteśmy cichutko, spójrzcie, jaka godzinka mamy ładną. I
Jest godzina 23:29, jakbyście nie wiedzieli.
tak akurat sobie oglądałyśmy.
Ryzygo sobie oglądałyśmy, zasubowałyśmy go.
Tak.
Później jeszcze...
A teraz lecimy na MSP. Simsy jeszcze odpalone.
Tym, co jeszcze nasze odpalone, kochane.
Tak. Miałyśmy nagrać, ale po prostu jak się szło sprawdzić, ile minut się nagrywa, to się po prostu wyłączało nagrywanie, a więc wiecie.
Nie będziemy prawdopodobnie nagrywać, bo on się jakimś innym programem. Jak będziemy nagrywać Bandicamem, no to bardzo przepraszamy za to logo.
Bo my nienawidzimy, dlatego poszukałyśmy takiego programu, który nam tutaj ładnie działa.
I teraz wchodzimy sobie na Moviestarplanet. Ostatnio jak ja byłam o godzinie 1 w nocy, no to był ktoś. Jest możliwe, że ktoś będzie.
I teraz będzie dużo osób, tak zawsze jest, że nawet jak jest się o godzinie 23, to jest pełno osób. To nagrywa, ja idę do toalety.
Nie, to ja zrobię stopa i się zaloguję.
I pamiętajcie, jedna łapka w górę to jedno jabłko dla mnie. A ja bez jabłka nie umiem się obejść, prawda?
No. Cały czas jabłko, jabłko, jabłko.
Dzisiaj zjadłam chyba 5. To jest moje szóste albo piąte, nie wiem.
Szóste.
Nie, piąte, piąte.
Czekaj. W domu coś jadłaś? Jakieś jabłko? Nie. No to twoje szóste.
Nie, nie szóste. No i teraz się można zalogować. Też pewnie coś skliskałam, to jest chyba normalne. No.
Chociaż raz musimy się pomodlić. No nie chociaż raz, ale po prostu
Mamy czas aż do 15 po 12.
u mnie w domu to ja po prostu, wiesz, włączyłam Moviestarplanet.
A, kontynuuj. No.
Ale jak myślisz?
Co?
Ale jak myślisz?
A co jak myślę?
Jak włączyłam Moviestarplanet? Ja spałam w tamtym pokoju, gdzie jest telewizor.
Ale co jak włączyłaś Moviestarplanet? Ile było osób?
No nie, włączyłam Moviestarplanet o godzinie 1.
No, i co?
Wiesz na czym? Na telewizorze sobie, nie? Włączyłam. Bo ja mam internet na telewizorze.
Mhm. Tak samo ja.
Ty masz na jednym telewizorze, ja mam na jednym telewizorze.
Mhm. To są te same telewizory najprawdopodobniej.
A twoje Samsunga?
Stare ciuchy, stare ciuchy. Wiecie, na której my te włosy znalazłyśmy? 830 chyba. Stronie z ciuchami, a będziecie.
831.
No, może nawet nie.
Już nie pamiętam.
No, ale
Ileś.
820 ileś, a wzwyż. Od 820 wzwyż. Tak, czatów dosyć dużo osób jest.
No.
Za chwilę zobaczymy w wpisie przyjaciół, ile osób jest online.
Online.
Za chwilę unboxing Bonisia, na który ja tak czekam.
A wiecie, jak najlepiej wchodzić na MSP? O godzinie mniej więcej tak 10. Mniej więcej o godzinie 10 w poniedziałek, wtorek, w tygodniu. Ale na pewno nie w sobotę i niedzielę, bo wtedy wszyscy co w szkole, na przykład jak ja miałam wolne, ja nie poszłam do szkoły, bo mi się po prostu nie chciało.
Mhm.
No to sobie oczywiście komóreczka i MSP. I w ogóle nie było ani jednej osoby, tylko jedna chyba osoba było.
No widzicie, jak teraz laguje.
Szalone jabłuszko i pisał jej, że gra na lekcji.
<laughs>
Więc wiecie, że nie, na razie nie piszę, bo pani woła ją do tablicy. A to nie było na tym koncie, to już nie pamiętam na którym, ale ona mnie przyjęła. Pamiętam, ja napisałam: cześć, tu ja, Moviestarplanet 646.
Dobra, ale już nie gadamy. Tak, no MSP na magu, jak widzicie, to jak na sekundę wyłączymy nagrywanie, aż nam w końcu po prostu cokolwiek załapie.
No.
A jak nam nie załapie, to włączymy hoversę.
No!
Chciała...
Tylko nie chciałam wyłączyć.
Ja tak na ten krzyżyk najeżdżałaś już coś.
Ale tak, ale najeżdżałam, ale nie chciałam kliknąć. Po prostu tylko tak mi myszką uciekła.
Dobra, 13 osób. Może z kimś popiszemy.
Nie, na zakupy. Nie, na zwierzaki. Nie, unboxing Bunisia miał być.
Czekaj, tylko na chwilę zobaczymy na czata.
A, bo to tam pewnie nie wyświetliło, pewnie ktoś coś napisał.
No bo czasami nam nie wyświetla.
U nas jest tak, albo nam w ogóle nie wyświetla, albo nam wyświetla za dużo.
Chyba jest lepiej, jak nam wyświetla za dużo.
Mhm.
Bo wiemy, że akurat jest coś. Ale raz nam wyświetliło 5, a było 0.
Mhm.
I w ogóle traciliśmy czas na to.
A wiecie, warto zawsze zobaczyć. Ta MSP nas nie lubi. Przynajmniej teraz.
Okej. Hej!
Elo!
Hej! Elo! Jestem naćpana. Piszemy tak do niej?
<laughs> Okej.
Ty piszesz czy ja? Chcesz? To też. A ty? Dobra.
Naćpana. No dawaj, żeby tak było. Elo. Jestem naćpana. <laughs> Tak, oczywiście to jest żart, wiecie.
Aha, bardzo śmieszne. Daj mi plan.
Elo, jestem naćpana. To może na chowrze to.
Czekaj. Chodź, wejdziemy tutaj i tak. Muzyka do grania w gry.
Co?
Muzyka do grania w gry.
Czekaj. Zrób się. My muzyka nie będzie.
W Lola.
W grę. Powinno być do grania, ale nie będzie.
To tak chyba było, nie?
Tak, tak.
Tak.
Tak, no to lecimy na MSP, nie będzie głośno.
Nie wiem. Nie.
Zrobimy drugą część.
Dobra, ale później.
Później. Za 100 lat.
No.
Dobrze, to niech się ładuje. Spokojnie. Idź na MSP, to się załaduje. Słyszysz? A. Elo. <laughs> Jeszcze jedno ci powiem. O co, może na Hobuse, bo chyba nie ma co robić.
Nie chcę na chow.
Do openingu misia.
Zaraz. Dobra, najpierw idziemy na ostatnią stronę.
To robimy cięcie i jesteśmy z wami na ostatniej stronie.
Nie.
Tak.
Nie. A nie, niech zobaczą.
Tak, Lena, bo to tylko zajmuje materiał filmowy.
Nie, ja chcę tylko pokazać im, jak to zrobić szybko.
A.
Żeby nie klikać cały czas.
No tylko pokażemy im ten motyw jakby. Wiesz, ten motyw i jak dojść na sam koniec. Ale nie będziemy całego do utworzenia, bo to zajęło godzinę.
To wam się nie chce. Dobra, to ja się załaduję, a się odezwiemy.
Ale za to mamy chociaż, wiecie, głos. Bo jest dużo osób, które nagrywają normalnie Bandicamem nagrywają.
To co miałyśmy wam pokazać, jak szybko dotrzeć na sam koniec, to pokażemy, ile my gramy, bo my cały czas zapominamy.
No.
No.
Pewnie są zapomniane.
Ale dobra.
Dobra, to nie.
Jak zapomnimy, no to wpiszcie w komentarzach, jakie wy gówniane jesteście, tak nie można. Głupie, jakie wy debilki jesteście, że zapominacie.
Dobra, nieważne już.
Zaraz wracamy. Pa! Pa! Zaraz wracamy.
Lena!
Subskrybujcie mój
Dobra, Lena, już się
wszystkich subujcie!
Lena!
Oprócz takich bepanów. Ale na przykład Torcia możecie.
Dobra, Lena, uspokój się.
Ty się uspokój, debilko. Dobra, okej, kończymy.
Lena! Nie, nie kończymy.
Pa!
Super pa! No po prostu akcja.
Nie, no dobra. Okej.
Dobra, dobra, nie materiał.
Ja chcę opowiedzieć historię!
Nie, dobra, Lena, zajmujemy materiał filmowy. Zrobimy inny odcinek z historią. Co ty na to?
Dobrze, mamy tylko 3 minutki.
Dlatego cięcie. Naprawdę.
Cięcie i po cięciu kończymy film. Ha. I muszę wam powiedzieć, to macie takie fajne...
Filmowy! No zmarnujesz materiał.
Poczekaj, i tak to się skończy. Dobrze. I chcę wam powiedzieć historię taką, że ja później wymyślę historię. A.
Nie, nie koniec filmu, Lena!
Pa, pa, pa.
Nie koniec filmu, nie!
Dosyć.
Mhm. Czekajcie, zrobię cięcie. I wchodzimy na ostatnią stronę motywów. Wiecie, jak to się robi. Możliwy?
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Czekajcie, jak się załaduje, to po prostu wracamy, bo nam tak lagujemy z 8. 59. I lecimy tymi podwójnymi strzałeczkami aż do końca. Dla VIP-ów. Piąteczka tutaj pani i kokardeczka w emotikon.
Taka seria. Będzie taka seria głupie historyjki Leny i będę tam opowiadać różne głupie historyjki.
Historyjki Leny. Historyjki. Mamy pełno rzeczy ciekawych. No akurat nie na tej stronie, bo tutaj jest tylko jedna. Ale ogólnie jak się pójdzie wcześniej, to powiem wam, że ogólnie no
My znalazłyśmy unikata, ale nie kupiłyśmy dlatego, że już mamy takiego.
tak.
A po prostu nie chciałyśmy, miałyśmy prawie w wszystkich kolorach i no, nie chciałyśmy ten. I my kończymy nagrywanie.
No dobra, nie w prawie wszystkich kolorach, ale wiecie.
Kończymy nagrywanie, bo naprawdę już sekundę i by było klops.
Tak. Pa misiaczki!
Pa! Pa.